Temat spalarni śmieci w Tarnobrzegu w pobliżu Jeziora Tarnobrzeskiego został póki co zamknięty. Radni miasta Tarnobrzega nie wyrazili zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy tamtejszych gruntów z firmą F C C w celu wybudowania instalacji termicznego przetwarzania odpadów komunalnych. Na sesji Rady Miasta Tarnobrzega, która dwudziestego ósmego maja odbyła się w Tarnobrzeskim Domu Kultury, radni miasta po dyskusji podjęli decyzję w sprawie dzierżawy działki pod budowę spalarni przez firmę F C C nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Przyjęcie uchwały, czyli wyrażenie zgody na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy, byłoby równoznaczne z przekazaniem firmie gruntów pod budowę spalarni. Radni jednak na to nie pozwolili. Argumenty przeciwko były różne.
Oczywiście jestem przeciw spalarni nad Jeziorem Tarnobrzeskim, aczkolwiek nie jestem przeciwny jako tako powstaniu spalarni w mieście, w mieście Tarnobrzegu. Można, można by na, ten, na, na potrzeby y, budowy wyznaczyć w Tarnobrzegu jakieś inne miejsce, poszukać alternatywnej, alternatywnej lokalizacji, ale nad jeziorem stanowczo nie. Jezioro to jest teraz nasz, nasze płuca tarnobrzeskie, nasze źródło wypoczynku. Nie wyobrażam sobie, żeby tam jeździły dziesiątki tirów codziennie i przywoziły śmieci nie tylko z całej Polski, ale i z Europy. Kolejną rzeczą, która jest wątpliwa, to to, to co, o co nam mówią, że śmieci będą tańsze. Moim zdaniem nie ma to dokładnie przełożenia, bo sprawdzałem ceny śmieci zarówno w Krakowie, jak i, jak i w Rzeszowie, gdzie takie spalarnie już funkcjonują i wcale nie miało to, nie ma to przełożenia na ta cena śmieci, wywozu nieczystości wcale nie jest niższa jak w Tarnobrzegu.
Będę głosował na nie. Chodzi tutaj głównie o nie tą firmę. Ze względu na to, że jest to firma, która nigdy nie dała nam jakiegokolwiek zaufania. Biorąc pod uwagę, nawet w, był taki kiedyś okres, jak było wywożenie śmieci, to przecież ta firma, która teraz o tym właśnie mówi, e, okłamywała miasto stosunkowo do ilości wywożonych śmieci, gdzie na przykład potem wchodząca Anta, Santa Eco e, tych śmieci miała dużo mniej. I to, to się teraz to bardzo dużo powtarza właśnie takich, takich sytuacji. Także nie, dlatego, że to nie ta firma.
W ostatecznym głosowaniu trzech radnych zagłosowało za uchwałą. Wacław Golik, Michał Szczytyński i Sławomir Partyka.
Jestem za tym, aby ta instalacja powstała z kilku argumentów. Po pierwsze, zero emisyjności. Po drugie, tańsze śmieci, yy, odbiór tańszy. Yy, musimy pamiętać o tym, że w Stalowej już się buduje. Więc jak my nie zbudujemy, to będziemy wozić nasze śmieci i drożej płacić. Po trzecie, Do budżetu zadeklarowało F C C trzy miliony miesięcznie. Po czwarte, tańsza energia.
Na sesji obecny był dyrektor projektu Energia dla Tarnobrzega z firmy F C C Kamil Szymik.
No my przede wszystkim uważamy, że generalnie głosowanie tego dzisiaj nie ma za bardzo sensu, nie ma takiej potrzeby, tak? Pojawiają się takie głosy, że to głosowanie jest wymuszone tym, że, że miasto musi, pan prezydent musi. No nie musi, nie ma takiej potrzeby dzisiaj. My o to nie wnioskujemy, my tego w tej chwili nie oczekujemy, a gdyby to Rada tego nie głosowała, to nie ma żadnych negatywnych konsekwencji dla miasta, także stosowne pismo w tej sprawie wyjaśniające jakby też, też zapisy porozumienia, czy żeby wszelkie wątpliwości rozwiać, złożyliśmy, złożyliśmy do, do miasta, wyjaśniając, że ani nie mamy żadnych roszczeń z tego tytułu, jeśli by to nie było głosowane, ani mieć nie będziemy. Więc uważamy, że nie ma potrzeby tego teraz głosować. Lepiej byłoby poczekać, aż będzie zakończona procedura środowiskowa, która się obecnie toczy.
Mimo to uchwała trafiła pod głosowanie i została odrzucona. Jak do wyniku głosowania radnych ustosunkował się prezydent Łukasz Nowak?
Wielokrotnie wyrażałem swoją opinię na ten temat. Ja, jeżeli chodzi o tego typu instalacje, czyli instalacje termicznego przetwarzania odpadów, nie mam nic przeciwko powstawaniu takich, takich instalacji, natomiast rzeczywiście kontrowersyjnym jest miejsce, w którym ona miałaby powstać i, no i też wsłuchuję się w głos mieszkańców. Oczywiście to nie jest tak, że uciekamy przed, całkowicie przed tematem. Może być tak, że w przyszłości będziemy zmuszeni do budowy tego typu instalacji. Ja będę szukał i mogę taką alternatywną działkę zaproponować. Oczywiście ona będzie pobudzona, poprzedzona, przepraszam, konsultacjami i wtedy, wtedy taką działkę ewentualnie moglibyśmy zaproponować. Miasto dysponuje jedną działką, to znaczy miasto jak miasto, kopalnia siarki działką w, w Jeziórku. Owszem, to już jest teren gminy Grębów, bo tutaj też zależałoby nam ewentualnie, wiadomo, na, na podatkach, natomiast, natomiast no będziemy ewentualnie szukać takich rozwiązań. Na tą chwilę szukamy rozwiązań, które spowodują, żeby, że śmieci będą tańsze w niedługim czasie. Takie rozwiązanie zaproponuję. Mówimy na to, co będzie w najbliższych latach, bo nawet powstanie spalarni to jest no, pięć sześć lat, prawda? To też trzeba mieć, wziąć pod uwagę. Natomiast dla nas najważniejsze jest to, co będzie, jeżeli chodzi o kwestię śmieci w przyszłym roku, dlatego że, przypominam, nasz, nasz kontrakt śmieciowy obowiązuje na ten rok. Więc już musimy, już podejmujemy działania związane z tym, żeby rozpisać nowy przetarg, a jak on będzie wyglądał, to będzie rzeczywiście poparte wieloma jeszcze rozmowami i przede wszystkim rozmowami z radnymi.
Przeciwko uchwale oddającej działkę firmie F C C pod budowę spalarni było piętnastu radnych. Radna Bożena Kapuściak wstrzymała się od głosu, Alfred Martyniak głosu nie oddał, Robert Niedbałowski był nieobecny.